Cześć, w maju, a konkretnie 21 maja będzie kilka fajnych premier, jeśli chodzi o komiksy z Egmontu. Między innymi druga część Supermana, druga część Daredevila Zdarskiego. Na razie czekam, a w międzyczasie zamówiłem sobie komiksy z antykwariatu. Tym razem znowu Tezeusz. Co to za komiksy? Zaraz zajrzymy do tej paczki. Jak zwykle jakieś szpargały. Pierwszy komiks, który zamówiłem sobie w antykwariacie, to jest stary Spider-Man z TM-SEMIC. Tym razem jest to numer drugi z 98 roku. Ogólny numer tego zeszytu to 92. Jest to Spider-Man A Death in the Family. Jest to chyba okres Bagleya. Tak, DeMatteis pisał scenariusz, Mark Bagley tworzył tutaj rysunki. Od czasu do czasu uzupełniam sobie te stare semiki. Tym razem padło na Spidermana. Była dobra cena, chyba jakieś 10 czy 11 zł. A wiem, że za te stare Spidermany to trzeba naprawdę wybulić trochę sianka, szczególnie że to jest naprawdę świetna jakość komiksu. Także za tą cenę naprawdę super. Klasyczny Bagley. Mamy tutaj dość fajne rysunki. Także pojawia się tutaj Scarlet Spider. No nic, trzeba będzie to wrócić sobie do tej historii i sprawdzić. Mamy tutaj też jakiś jeszcze starszy zeszyt, bo widzę, że tu jest DeMatteis i Tom Grummett rysuje. No dobra, trzeba będzie to przejrzeć. O, mamy tutaj jeszcze reklamę Lobo. Batman i Robin. Jakiś album z naklejkami. No, było pełno takich rzeczy. Ja wiem, że zbierałem takie albumy z koszykarzami akurat. A tutaj Liga Polska. To chyba też zbierałem. Drugi komiks to Ja, Nina Szubur. Daniel Chmielewski na podstawie książki Olgi Tokarczuk.
pod tytułem Anna In w grobowcach świata. Książka ta tej Tokarczuk pojawiła się w 2006, komiks w 2018. Nie wiem, jak to się stało, że wcześniej jakoś mi to tak umknęło. Lubię adaptacje. Nie jestem może fanem Olgi Tokarczuk, bo w sumie czytałem jedną tylko jej książkę, czyli tę, na której podstawie zrobiono Pokot, ten film. To był tytuł Prowadź swój pług przez kości umarłych. Akurat przeczytałem tę książkę, bo wiedziałem, że był wtedy film, a lubię sobie tak czasem łączyć właśnie, kiedy jakiś film się pojawia w kinach, wtedy biorę sobie książkę i później idę do kina na film. Mam wtedy jakieś takie porównanie. Dla mnie taka fajna zabawa jest wtedy. Komiks ten opowiada historię sumeryjskiej bogini, która została uwięziona w krainie zmarłych. Tutaj mamy właśnie przedstawioną tą historię w formie komiksu. Co to za komiks? Totalnie nie wiem. Okazało się, że jest on jeszcze w folii, a on jest z antykwariatu, także wydaje mi się, że te komiksy chyba nie sprzedawały się za bardzo i trafiły właśnie do antykwariatów. Zajrzę jeszcze do środka na kilka rysunków, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ogólnie nie spodziewałem się, że ten komiks jest taki duży. On jest chyba nawet jeszcze większy niż te takie poziome, co wychodzą od Pakoroki. Między innymi ta Otchłań zapomnienia. Dosyć spory ten komiks, nie mieści mi się chyba cały w kadrze. Rysunki tutaj mamy solidne dosyć. Fajnie to wygląda. Jedyne co wiem, to ten opis od wydawcy na temat tego komiksu. W internecie jakoś tak nie było za dużo opisów do tego komiksu, ani żadnych materiałów takich promujących ten komiks. W sumie tak powiedziałem, że trafiły te wszystkie komiksy do, nie wiem, do antykwariatów, bo nie było sprzedaży. Może była, może był duży nakład. Nie wiem nic na temat tej sprzedaży, ani tego nakładu, ale komiks wygląda całkiem fajnie. Ciekaw jestem tej historii. Nie chcę tutaj zgadywać, o czym tak dokładnie jest ta historia, bo nie chcę tutaj czarować, ale widzę, że jest taki kombinowany, bo część jest również w pionie, część jest w poziomie. Także przeczytam ten komiks, dowiem się o nim więcej. Jeśli mi się spodoba, no to na pewno wrzucę jakiś materiał tutaj u mnie na kanale.
Na razie, jeśli chodzi o rysunki, to naprawdę mi się podoba. Także mam nadzieję, że ta fabuła będzie na tyle przyswajalna, bo to wiadomo, Olga Tokarczuk, ci co znają bardziej twórczość Olgi Tokarczuk, no to wiedzą, że tam jest dużo takich zabiegów różnych fabularnych, jakichś słownych i to jest nie dla każdego może taka łatwa lektura. Mam nadzieję, że na kartach tego komiksu będzie o wiele łatwiej. No okej. A Daniela Chmielewskiego można kojarzyć m.in. z tego komiksu Podgląd, który robił z Marcinem Podolcem. Wrzuciłem wcześniej na swoim kanale opinię na temat tego komiksu. Nie był to komiks, który dał mi pełną satysfakcję, bo jednak liczyłem tutaj więcej na tą fabułę i troszeczkę gdzieś tam zawiodłem się na tej historii. Mam nadzieję, że w przypadku tego komiksu będzie inaczej. Tak więc tym razem były to dwa komiksy z antykwariatu, czyli polski, adaptacja książki Olgi Tokarczuk wykonana przez Daniela Chmielewskiego i TM-SEMIC Spider-Man. Tak wygląda ta paczka. Ode mnie to wszystko. Na razie, cześć.